Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Witam w studiu pani Ilona Adamska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Akcja Nie hejtuję, motywuję. Co to za akcja?
To ogólnopolska kampania, którą stworzyłam pod koniec tamtego roku, ale która tak naprawdę dopiero teraz nabiera rozpędu, skierowana w pierwszej kolejności do ludzi biznesu, przede wszystkim do kobiet, ponieważ organizatorem jest Europejski Klub Kobiet Biznesu, którego jestem prezesem i klub, który tworzę od 3 lat. Chociaż nie, już przepraszam, od 4. I to był pierwotny taki zamysł, hejt wśród kobiet, w pracy, mobbing. Ale później, kiedy zostałam zaproszona 3 miesiące temu na prelekcję dotyczącą tej kampanii na jedną z łódzkich uczelni, po drodze jadąc do Łodzi, przyszła mi taka myśl, że może by ten projekt skierować także do młodych ludzi. I komentarze, które pojawiły się po prelekcji na uczelni, utwierdziły mnie tylko w tym przekonaniu, bo młodzież bardzo aktywnie brała udział w tej konferencji online i komentowała, opisywała, z jakim hejtem mierzy się na co dzień, więc stwierdziłam, że to jest chyba taki znak dla mnie i potwierdzenie tego, że ta myśl, którą miałam 3 godziny wcześniej, jest właściwa i że to jest też ten kierunek, w który powinnam pójść. Więc dzisiaj ta kampania kierowana jest przede wszystkim do młodzieży, do szkół podstawowych i ponadpodstawowych, no i właśnie do kobiet, które mierzą się z problemem hejtu w pracy.
A w jaki sposób będziecie ją realizować?
Kampania rozpoczęła się od sesji zdjęciowych, od kilku sesji, które teraz systematycznie pojawiają się na billboardach w kilku miastach Polski. Mam nadzieję, że będzie ich więcej, bo teraz też trwa, nie chciałabym nazywać tego nabór, ale ogłosiłam po prostu zbiórkę partnerów, sponsorów naszej kampanii, dzięki którym będziemy mogli szerzej wyjść z moim projektem. Więc rozpoczęliśmy od sesji zdjęciowych z udziałem ambasadorów. Zaprosiłam bowiem do kampanii kilkanaście znanych osób z panią Teresą i Weroniką Rosati na czele. Jest też zespół Blue Cafe, zespół Phil, jest Beata Sadowska, Katarzyna Pakosińska, znana psycholożka Katarzyna Miller, więc naprawdę tych nazwisk jest sporo. I przy każdym takim projekcie zdjęciowym po 3-4 znane osoby pozowały z kobietami biznesu, które są członkiniami mojego klubu. Choć muszę przyznać, że moje serce skradła ostatnia sesja zdjęciowa z udziałem dzieci. Zaprosiłam maluchy z zespołem Downa, z autyzmem, niewidome, na wózku inwalidzkim, więc to była bardzo poruszająca sesja właśnie z Blue Cafe i z zespołem Phil. I tą kampanię chcemy kierować właśnie do szkół, do tych najmłodszych, ponieważ problem hejtu wśród dzieciaków, między innymi dotyczący niepełnosprawności, z powodu niepełnosprawności i różnych chorób, no jest ogromny.
Dobrze, czyli pierwsza część to sesja zdjęciowa, a kolejne w jaki sposób będziecie docierać do tych ludzi, żeby właśnie nie hejtowali?
Mhm. Jeszcze tutaj dokończę, że poza billboardami prowadzimy cały cykl artykułów przygotowywanych przez nasze członkinie, które są psycholożkami i radcami prawnymi, prawnikami. Czyli na naszej stronie ekkb.pl możecie znaleźć sporo materiałów, jak walczyć z hejtem, po czym poznać, że to jest hejt, a nie na przykład krytyka, bo to należy odróżnić, gdzie się udać w przypadku, kiedy doświadczamy tego hejtu i on burzy nasz wizerunek, niszczy naszą markę osobistą, czyli godzi w nasze dobra osobiste. I nasi właśnie tutaj prawnicy powołują się na konkretne punkty, więc też wyjaśniają, gdzie można uderzyć i nawet podają określone ceny, ile jaki wniosek, czy też taka konsultacja może kosztować, więc wszystko mamy jasno przedstawione. I oprócz tego ruszam teraz z cyklem live'ów na żywo. Właśnie 8 czerwca zaprosiłam bardzo znanego trenera biznesu i wykładowcę akademickiego Tomasza Gordona do rozmowy na temat tego, jak przekazywać feedback i jak przekazywać krytykę tak, żeby nie hejtować. I to będzie taka pierwsza rozmowa, myślę, że bardzo ważna, bo my często w dobrej wierze chcemy coś komuś przekazać, być może nawet skrytykować, ale tak jak mówię, z dobrą intencją, no ale wychodzi różnie, prawda? Bo my ciągle też zapominamy, że słowa ranią często bardziej niż sztylet i powinniśmy umieć te słowa odpowiednio dobierać.
Tak.
Ja cały czas się też tego uczę, żeby nie było, bo też potrafię czasami walnąć jakąś niepotrzebną rzecz i kogoś zranić. No i też między innymi dlatego sama zaprosiłam Tomka na taką rozmowę, bo myślę, że każdemu z nas ona się przyda. Więc to jest taki pomysł na to, jak rozwijać tą kampanię. No i oczywiście warsztaty. Warsztaty w szkołach podstawowych z psychologami z Fundacji Odzyskani. Jest to fundacja z Poznania, która na co dzień pracuje z trudnymi dziećmi, z dziećmi, które uzależnione są od narkotyków, od alkoholu, pochodzą z rodzin patologicznych, więc ci eksperci, psycholodzy, psychoterapeuci mają ogromne doświadczenie. I nawiązałam z nimi współpracę. Jutro mamy takie pierwsze warsztaty we Wrocławiu, gdzie przez 45 minut psycholog będzie robił ćwiczenia, opowiadał, jak odróżnić hejt od krytyki, co to jest hejt, jak też budować poczucie własnej wartości, bo skąd się bierze hejt? No właśnie stąd, z niskiego poczucia własnej wartości, z tego, że my komuś zazdrościmy, bo coś ma, bo coś osiągnął, nie umiemy cieszyć się z sukcesów innych. Ja zawsze powtarzam, że łatwiej jest przyjść I kogoś pocieszyć. Nie wiem, Ilona, nie martw się, jakoś to będzie, prawda, nic się nie stało. Niż przyjść i klepnąć po ramieniu, super Ilona, ale fajnie, że ci się udało. My niestety, zwłaszcza jest to, uważam, przywara i domena Polaków, nie umiemy się cieszyć sukcesów innych. Nauczmy się tego. Będzie nam się żyło łatwiej, przyjemniej, a poza tym traktujmy tych, którzy osiągają sukcesy, jako swoją inspirację. Ja od lat powtarzam i inspiruję się panią doktor Ireną Eris, moje guru, jeżeli chodzi o klasę, o charyzmę, o sposób, w jaki prowadzi biznes, czy pani Teresa Rosati, która jest ambasadorką mojego klubu, nieprzypadkowo, bo śledzę jej karierę świadomie od 15 co najmniej lat i dzisiaj spełniłam swoje marzenie, bo mam swój klub i ona jest twarzą mojego klubu. Dlatego też mówię, zamiast zazdrościć, inspirujmy się i będzie tego hejtu zdecydowanie mniej.
Wybiera się pani do Wrocławia na warsztaty, czyli rzeczywiście jakby jest ten hejt taki namacalny, bo mówi pani, że na zaproszenie dyrektora jednej ze szkół.
Zgadza się. Zresztą kiedy ogłosiłam 3 tygodnie temu, kiedy wrzuciłam plakat o tym, że ruszamy z takimi warsztatami, zgłosiło się 16 szkół do tej pory, gdzie nie był to ani post sponsorowany, ani jakaś szeroka akcja, więc to już pokazuje, że problem jest ogromny. Mało tego, zgłaszali się nie tylko nauczyciele, pedagodzy, dyrektorzy, zgłaszali się rodzice, którzy mają problem ze swoim dzieckiem, bo jest hejtowane z różnych powodów i pisali wręcz takie apele z prośbą o pomoc. Więc domyślam się, co będzie, jeśli ja osobiście zacznę wysyłać, bo na ten moment jeszcze tego nie robię, dlatego że daję sobie czas. Na razie uderzam do tych szkół, które same się zgłosiły, ale za chwilę będę sama też wystosowywała takie zapytania, zaproszenia i podejrzewam, że chyba nie będzie szkoły, która nie będzie chciała, zwłaszcza że te warsztaty robimy bezpłatnie. Zatem uważam, że warto wykorzystać szansę i okazję, żebyśmy przyjechali, wytłumaczyli dzieciom i młodzieży, co to jest ten hejt i jakie szkody może przynieść. Statystyki Komendy Głównej Policji, które przeczytałam, zanim podjęłam decyzję i ogłosiłam, że idę w stronę młodzieży, są zatrważające. Rok temu ponad, już nie pamiętam teraz dokładnie, ale albo 580, albo 850 przypadków podjęcia prób samobójczych i samobójstw wśród młodzieży do 17 roku życia.
Tak, są statystyki.
Jesteśmy w czołówce krajów Unii Europejskiej, pierwsza piątka krajów Unii Europejskiej, jeśli chodzi o samobójstwa wśród młodzieży. Czołówka.
To jest ogólnopolska akcja. Co zrobić, żeby wziąć w niej udział? Są jacyś chętni, którzy by włączyli się na przykład w działania?
Pewnie, no, cały czas szukamy i partnerów, i sponsorów, bo tak jak mówię, no, budżet mamy ograniczony, praktycznie żaden na ten moment. Panie tutaj, nasze bohaterki sesji, bo chciałabym zaznaczyć, że ta sesja odbyła się dzięki dziewczynom z mojego klubu, które płaciły za udział w tej kampanii, dzięki czemu mogłam opłacić całą produkcję. Natomiast na ten moment, kiedy już te środki powoli wykorzystujemy, no trzeba nam będzie po prostu znaleźć kolejnych partnerów. I tutaj zachęcam wszystkie firmy z Państwa regionu do tego, żeby wsparły nasze działania. Mamy przygotowane super pakiety takie partnerskie, gdzie zapewniamy reklamę, promocję, piękną statuetkę dla firm, firma o wielkim sercu, nagrania wywiadów z przedstawicielami kanału YouTube i na nasze portale, więc szereg takich działań PR-owo-wizerunkowych. No a dzięki temu firma dołoży tą cegiełkę do tych naszych działań, że będziemy mogli jeździć po całej Polsce, bo te pieniądze przeznaczamy po prostu na te warsztaty, na wyjazdy do szkół, bo wiadomo, paliwo tanie nie jest.
Mhm. Szara rzeczywistość.
Dokładnie, za coś musimy dojechać, za coś też ekspertom muszę zapłacić, wydrukować różne materiały dydaktyczne. Stąd no, jest to na ten moment studnia bez dna, ale również można się zgłosić, jeżeli są wśród Państwa słuchaczy psychologowie, psychoterapeuci. My szukamy z różnych części regionu, bo wiadomo, że ludzie z Fundacji z Poznania nie będą jechać na drugi koniec Polski, nie wiem, do mnie na Podkarpacie, na godzinę warsztatu, więc ja teraz sobie tworzę całą taką bazę specjalistów i również zapraszam do tego typu działań.
Mhm. Sieć. Mhm.
Jeżeli są prawnicy, którzy mają ochotę też wesprzeć poprzez artykuły poradnikowe, także zapraszam. Także pole jest do działania ogromne.
Czyli konkretnie gdzie się zgłosić?
Zgłaszamy się na stronę Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu www.ekkb.pl albo do mnie bezpośrednio mailowo info@idmedia.pl.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie za zaproszenie.